Nic lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem. Dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa. Ona patrzona to reakcja palionowa. Aura maksimum. Jak Sigma wchodzę na stół. Nie ma zakazu, co sprawi, że zejdę w dół. Zielone na full, jakbym nie miał sąsiadów. Aura maksimum, aura maksimum, aura maksimum. Losuję nam mordercę. Kim on będzie? O, ej, patrzcie, jak byłem blisko!
Jak byłeś blisko!
Z nami jest Leon i Olek i musimy uciekać przed tym mordercą.
O nie!
O nie, morderca w masce i zobacz, jaki
Co to jest?
To jest ten Michael, jak on się nazywał?
ma miecz.
Myers.
No chyba tak, widzowie.
Myers.
I na Palion Style dostępne są już płyty. Patrzcie, już mam w swoich rączkach mam już płytkę, moi drodzy. I zaraz będziecie wy mieli w rączkach, także zapraszam na Palion Style.
O!
Jestem w czerwonym domku. Ej!
Chłopaki, jestem w jakimś rdzawym domku.
Siema!
Siema.
Dobra. Szukaj czerwonego domu, Olek, dawaj do nas.
No dobra, no staram się, ale pamiętajcie co nie, że w kupie siła.
Czerwony, czerwony domek.
Zabójca jest tutaj.
Zabójca jest tutaj.
O nie, widzę jakichś dwóch typów w labiryncie.
O nie. O nie, musimy się kitrać.
No dobra, to na pewno nie my. Chowamy się, a może...
Musimy się kitrać.
Chwila, a gdybyśmy zakolegowali się?
Z mordercą? No gdzie?
No.
Nie! Żaden sojusz. Leon, musimy wytrzymać 5 minut, żeby morderca nas nie dopadł.
Ale tam jest jakiś gościu, on potrzebuje naszej pomocy, Palion, idziemy!
Czemu ty wychodzisz? Nie!
Jest morderca!
Widzę cię, Palion, stój!
Idę mu pomóc, idę mu pomóc!
Nie, nie, nie. Nie, Leon, co ty robisz? Czemu?
Pomóż, pomóż, musimy mu pomóc. Co jest?
Co? Wygraliśmy?
Wygraliśmy.
Tak jest!
No, chyba detektyw, bo chyba jest detektyw, który zabija mordercę i detektyw sobie poradził z nim bardzo szybko. Widzicie, co mam w ręce? 5 grudnia też będziecie to już mieć, bo jest premiera płyty. Do końca grudnia płyty będą podpisywane, ale od stycznia w sprzedaży oczywiście będą płyty, ale już bez podpisu mojego. Dostępne na Palion Style. Dobra, losowanie kolejnego mordercy, moi drodzy. Ja nie wiem, oni są mega słabi, może na mnie ich da...
Leon! O nie!
Nie, nie.
Leon, straciłeś nas!
Leon, kim ty będziesz?
Ej, ciekawe jakie będę miał przebranie.
Kim ty będziesz?
Ha, ha, ha.
Co?
Strasznym klaunem!
Klaunem? Nie, tylko nie Ty pasujesz teraz do niego tym głosem. Nie, nie.
Nie no, przerażasz mnie, przestań!
Ja spadam, dobra, nie mówimy, gdzie jesteśmy, Olek.
Ciupapi munianio.
Nie mówimy, gdzie jesteśmy. A kto jest
Ciupapi.
Jezu, się wystraszyłem!
detektywem? A jesteś Ciekawe, jak wygląda detektyw.
No, ja na pewno nim nie jestem.
<laughs>
Jesteśmy, widzowie, w pizzerii. Pizzerii klauna. Co jest?
Idę.
Nie idź. Leon, zostaw nas, oszczędź nas, proszę!
Hello. Zastrzeliłem kogoś.
Co?
O kurde, ale widzowie.
Nie, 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 nie!
Olek!
Leon, odejdź ode mnie, proszę!
Dobra, zostawię cię na razie, bo wysysam duszę z tego oto właśnie człowieczka.
O, ej, dobra, byłeś tak blisko mnie, Leon.
Ej, ale mam kampę, nigdy tu nie wejdziesz.
Nie!
Co?
On tam jest! On tam jest!
Gdzie? Gdzie?
Uciekam! Uciekam, spadam. Spadam stamtąd.
Dobra, zabiłem go!
Spadam stamtąd.
Jak go zabiłeś?
A nie, nie zabiłem.
Spadam. Nie. Nie, znowu.
Ja nie wiem.
A! A! Leon! Zostaw mnie!
Olek, uciekaj, uciekaj, Olek!
Nie! Palion, pomóż mi!
No uciekaj on przed nim, no!
O, ktoś mnie podniósł.
Ej, ja nie wiem jak się... Ja nie wiem jak się zabija.
Nie. No i bardzo dobrze, że nie wiesz. Mamy szansę wygrać to.
A nie ubiłeś jeszcze nikogo?
No ubiłem właśnie.
Nie, do pułapki wpadłem!
O nie, a gdzie jest clown?
Nie!
Olek!
Spadaj! Zostaw mnie! Nie, odejdź!
Ratuję kogoś. Dobra, uratowałem.
On za mną biegnie.
Nie! Nie, zostaw mnie! O, dobrze, odpuścił mi ten straszny clown.
Nie.
Odpuścił mi.
A ty jako klaun możesz się czołgać?
Nie! On wszystkich ubił!
Ta, mogę.
Nie.
Ale ja nie wiem, co to znaczy te zielone... O ty.
Zostaw mnie!
<laughs>
Chodź tu!
Zostaw mnie!
Dobrze!
Ja nie mogę, uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam.
Chodź, Palion.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, proszę.
Dobra.
Nie.
Jezu, szybko.
Czemu taki czerwony ekran? Co się dzieje?
Proszę, proszę, proszę. Dobra, uratowałem go, uratowałem ziomala.
Jezu, stresuję się.
Uratowałem ziomala przed tym strasznym Leonidasem, klaunem. Co to było?
Ja
Czemu mi się ekran trzęsie?
nie wiem, ja się boję!
Ej, bo on tu jest gdzieś blisko!
Chodźcie!
3 minuty jeszcze Pepenos mamy. Musimy przetrwać.
Ale ja nie wiem, co ja mam robić!
No wszystkich ubijać po prostu.
No, ubijam, ale oni wstają potem.
To musisz, bo musisz pilnować, musisz pilnować. Bo my ich leczymy. Dobra, gdzie ten klaunik?
Palion, gdzie jesteś? Ja się boję tu sam być.
Gdzie ty jesteś, Olek?
Ojeju, nie, no wystraszyłeś mnie.
A ty nie żyjesz, Olek?
Za tobą jestem. O nie, on tu jest.
Uciekaj, bo tu jest klaun!
A to mogłeś powiedzieć, to bym tu nie szedł.
A!
Aaaa!
Złapał mnie!
Palion!
Złapał mnie!
Chodźcie tu!
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Ja cię kręcę, co głupi klaun.
Pomocy! Pomóż mi ktoś! O, ktoś mnie podniósł, ratuje mnie.
Ja ci nie pomogę, ja ci nie pomogę. Nie.
No ocal mnie, mordo, proszę! Dzięki.
Nie no, Leon, Leon, przestań!
Ej, zabiłem już dwie osoby, dobra, już ogarniam. Chodź tu, Olek!
Nie, odejdź! Nie ma mnie.
Co ty mu robisz?
No, ej, ucieka! Palion!
<laughs>
Palion! O, wszedł w moją pułapkę!
Ej, a Olek, ty żyjesz?
Zabiłem!
Żyję, żyję, schowałem się.
Gdzie się schowałeś?
Tu, tu!
Ej, ja nie mogę, ja nie mogę!
<laughs>
Dobra.
Dobra. <laughs>
Panowie, wiecie, że zaraz do was przyjdę?
Ale ty wiesz, gdzie my jesteśmy.
Gdzie?
A ja się domyślam, gdzie jesteście.
Nie.
Dobra. No Palion, co ty robisz?
Nie. Nie.
<laughs> Minuta została, 1,5 minuty, musimy to przetrwać.
Nie! Nie!
Co nie?
Nie!
Nie. Ja nie chcę.
Ilu zostało? <clears throat> Jedny, nie. Dobra, nie.
Gdzie jestem, Olek?
Jakim cudem ty tam jesteś? Przecież tu idzie łatwo wejść, on się tu zaraz dorwie.
Ej, faktycznie, naprawdę? Ja się tak męczyłem, żeby tam wejść.
<laughs>
No nie, no mamy minutę, mamy minutę. 4 nie żyje i 10 ocalałych, w tym my. Znaczy 6 ocalałych.
<gasps> Tu jest jakieś wyjście!
Za 10 sekund możemy uciekać, Olek, musimy uciec przed nim.
Tylko gdzie jest to wyjście?
Nie! Nie! Pokonał mnie, Olek, pomóż mi!
Widzę na mapie, nie! Leon, dosyć mnie, proszę!
Pomóż mi, pomóż mi, bo zginę, pomóż mi!
No nie! Zabił mnie!
Pomóż mi!
Zabił mnie!
Nie, mnie też, Leon jest za dobrym klaunem. Nie, umarłem.
Ale nie, wiecie co, bo umarliście?
No.
Ja gonię ich, ja gonię ich, wygram!
Nie, a ja chciałem znaleźć wyjście, widzowie.
Palion!
Nie, nie,
Nie!
Nie, no Palion, proszę!
nie.
O, ja nie
O
Czym ty
mogę!
kurde, o kurde.
jesteś?
Nie, no Palion.
Jestem jakimś duchem.
Okej, Palion, czy my możemy być dobrymi kolegami?
Lecimy. Powiedzcie mi, zabójca. O, widzowie, za 13 sekund wchodzę do nich. Zaraz do was przyjdę.
O nie!
O nie, nabrałem się na ser.
Ja też się nabrałem, zgniotło mnie drugi raz!
A czym zabijam?
Nieważne, nie mów mu.
No, lewy przycisk myszy po prostu walisz.
Dobra.
I pamiętaj, że nie musisz przy nich stać, po prostu musisz ich parę razy obezwładnić, nie?
Dobra.
Po co mi ten ser w ręce? Co ja z tym mam? Ej, ktoś tu się schował, o nie!
Po co są te sery? Po co te sery?
Bo to pułapki.
Ha, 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 ha.
Goni mnie! Goni mnie!
Palion, pod F jak coś dajesz pułapkę.
Nie! Spadaj!
Ha, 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 uhuhu.
Pomóżcie mi, przyjaciele, proszę!
Olek, gdzie jesteś?
O, podniósł mnie już ktoś.
O, o.
A po co ta agresja, Palion?
Ubijam, ubijam.
O, on tu jest!
Ubijam.
Uciekłem, uciekłem.
Ubijam wszystkich.
Nie, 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 nie możesz ubijać wszystkich.
Wysysam? Ja wysysam z nich?
No chyba właśnie nie wiem, to tak chyba nie działa.
A! Kurde!
Ale się
Nie, ty musisz po
Spadłem mu na głowę!
nabiłeś.
prostu, ty musisz szukać innych.
Ale czuję teraz moc. Nie, chodź tu! Chodź tu!
No Leon!
O, kolejny raz go ubiłem.
Ej, Olek, a jak się ten pomaga?
No połóż mnie na ziemię!
Tak?
No i ja klikasz.
Ubijam wszystkich.
A, ta esencja daje HP, okej, już ogarniam.
Jaka esencja?
Pomogłem Olkowi, głupku.
Jaka esencja?
No.
Nie, nie twój interes. <laughs>
Tak jest, ile was już tu leży? Wszyscy leżą. <laughs> A gdzie reszta?
Olek, jesteś dobrym kolegą, czy nie?
Jestem, tylko nie wiem, czy on tam jest.
Gdzie reszta?
Ale pomóż mi, ja uciekłem gdzieś.
Gdzie jest?
Ale gdzie uciekłeś?
No, już nieważne, ratuj innych, ratuj innych po prostu.
Tu 4 osoby leżą, gdzie jest reszta?
Nie!
Olek już...
Spadaj, Palion!
Olek, oszczędzę cię spokojnie, tylko nie resp mi.
Nie!
No lepiej odejść, jak zbliżysz się tu...
Bierz mnie!
Jak zbliżysz się tu, będziesz miał tragedię.
No nie chcę tam iść, masz rację, ja tam nie pójdę.
No gdzie są? Gdzie są ludzie?
Musisz znaleźć wszystkich, Palion.
Oni się chowają, tak?
Tak, mogą się chować.
No, pewnie po szafkach są schowani.
Ale to ile muszę ubić, żeby wygrać?
No wszystkich.
Wszystkich?
No a jak? Ale na razie to ich podnieśliśmy, ty durniu!
Aha. <laughs> On jest tu, on tu jest, on tu jest!
O, lecimy. Teraz mnie zdenerwowaliście. <laughs>
Palion, no kurde!
Olek, ratuj go, bo on umrze!
Olek, ja umieram! Olek, ja umieram!
Olek, ratuj go, Olek!
No Olek, ratuj!
No biegnę! No nie uciekaj mi!
Tu, szybko!
Nie uciekaj!
Stoję w miejscu, dawaj, ratuj, ratuj szybko, bo umieram!
Czemu go palion na to...
<laughs> Bo mi wbiegł pod celownik.
Palion się nade mną znęca, no.
Dobra, idę ich szukać u góry, bo na pewno to jeszcze będą jacyś. Tu nie można przejść.
No, też tak mi się wydaje.
Po prostu, jak na przykład teraz mnie zabijesz za trzecim razem, to ja już umieram, nie? I jak zabiję, bo tracę więcej HP.
O, jest ziomal, jest ziomal.
Więc ty cały czas musisz zabijać, ale zaraz się otwierają drzwi jak coś.
Jest. Nie żyje, nie żyje, nie żyje.
Co, już kogoś pokonałeś?
Mhm.
O nie, dobra. Ej, chodźcie tutaj, faktycznie, tu go nie będzie.
Ej, racja.
Gdzie go nie będzie?
Dobry pomysł.
Nie wiem.
<laughs>
Ucieczka! Palion, bądźmy kolegami.
Kolejny nie żyje,
No Palion,
O nie, pokonał!
kolejny.
Palion!
Mam was na hita już, wy zginiecie. To powiedzcie mi, gdzie są inni.
No nie wiemy.
Dobra, nic ci nie powiem.
To was oszczędzę i będziecie mogli uciec.
A gdzieś mam twoje ten.
Ale ja nie wiem.
Ej, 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 ej. No gdzie?
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Au!
Tu jest Palion! Jest tu gościu, zabij go!
Gdzie?
No tu, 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 widziałeś?
Tu na dole?
No.
Widzisz mnie?
Tak, no jest tutaj, na shifcie jest.
Gdzie?
No tu, no tu, no jest tu, tutaj za tymi beczkami, no nie widzisz?
Nie.
Tu, tu, no.
A tu!
<laughs> Ej, zabiłeś go.
Ja cię kręcę. No.
O ja. Ej, dobra, wiesz, że zaraz... Drzwi! Drzwi się otwierają! Uciekaj!
O.
Olek, Olek, do wyjścia ewakucji...
Idę po was, idę po was.
Nie, nie, Palion, nie, nie, nie!
Nie.
Olek, błagam, Olek, błagam!
Nie! Leon! Leon!
Olek, to po mnie.
Pokonał, zabiłeś mi brata! Nie wybaczę ci tego nigdy!
Olek, proszę, uciekaj, uciekaj!
Nie, ktoś uciekł.
Ha! Uciekłem!
Kto uciekł?
Ja.
No nie. Ile wyżyło? Olek, czy ty będziesz, czy nie? Pewnie nie. O nie, dobra,
No
Nie.
dobra, teraz my uciekamy, ale skupmy się, jesteśmy...
nie!
Co to?
Co to jest za królik?
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
Co to jest za miejsce?
Co to za miejsce?
To jest cyrk!
Ej, to jest jakieś... Ej, ale zobacz, jakie dziwne podłogi są takie przekrzywione.
Nie, to jest wesołe miasteczko!
Muszę was znaleźć, musimy się spotkać.
Ja jestem na gokartach.
Słuchajcie, ja jestem przy kasie biletowej.
Aha.
Przy kasie biletowej?
Tu jest wielka scena na
Tylko...
Ej, ogromna jest ta mapa.
przykład.
Tu jest wielka scena, jestem na scenie.
Ja się boję.
Ja jestem przy rollercoasterze.
Widzę, ja widzę roller coaster.
Ja jestem przy... A widzi ktoś młyn ten?
Jestem przy wejściu na rollercoaster.
Diabelski młyn?
No i niemożliwe, że jesteś przy wejściu, bo ja jestem na wagonikach.
O, o, jesteś tu, dobra.
Gdzie ty? A, tu, dobra.
Gdzie się kitramy?
Chodź do góry. Chodź do góry.
Co tam jest?
A, zabójcę, widzę, widzę zabójcę, widzę zabójcę, widzę zabójcę! Powiedz, że on mnie nie widział. Nie widział mnie.
Ej, można na scenę można wejść na dach. Ej, wszyscy tu są! Pa, wszyscy tu są!
Olek, czy ty nie żyjesz?
Położył mnie.
To jest najbardziej OP kampa.
Dobra, idę.
On tu biega obok mnie.
Chodź na dach, chodź na dach.
Czekaj, no ja idę po Olka. Olek jest tam obok ciebie?
Ej, ucieka mu, ucieka mu.
Nie, ja chcę na dach, ja chcę na dach. Widzowie, tu jest normalnie koncertownia, jak u Paliona.
On wysysa mi esencję!
Jak u Paliona w maju i w czerwcu. Mhm.
O, ktoś mnie podnosi, ktoś mnie podnosi.
Nie, królik. Widziałem królika. Spadam.
Goni was, goni was!
A, unik zrobiłem unik!
Spadam, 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 spadam.
Ej, zbugowałem się, nie ma opcji, że mnie on tu znajdzie.
Jestem na dachu, jestem na dachu.
Jestem między płotem a namiotem.
Widzę tego królika, widzę go.
Nie.
Goni, Leon, jest obok ciebie królik!
Nie!
Blisko ciebie jest Leon, uważaj, uważaj, uważaj!
Dorwał mnie!
Obok ciebie!
No nie, goni mnie, goni mnie!
Serio, uważaj, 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 uważaj.
Ej, poszedł sobie. Poszedł sobie ode mnie.
Nie ma go?
Jest, ktoś mnie podniósł, super. O nie, obok mnie jest! Ja mam nogę złamaną!
Uciekaj, rękę chyba chcieć. Nie, nogę, co jest?
Nogę!
Uciekł, uciekł, Olek, ty się musisz schować.
Chowam się w szafie. Ja nie wychodzę już stąd.
Ej, Leon, jaką ty masz fajną kampę, ty.
Dobra, nie?
Mega OP.
<laughs>
Ja też tu idę, czekaj, tu? O nie, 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 nie.
W ostatniej minucie otwierają się drzwi jak coś.
O, siema Pepenos, patrz, jestem tu.
Nie mogę tu wejść!
On tu jest, on tu jest przy mnie, on tu jest przy mnie.
Jestem, nie, nie da się tam. O kurde.
Gdzie jest?
O kurde.
Gdzieś tu jest, Palion?
Słyszałem jego dźwięk, byłem blisko.
Nie.
Gdzie ten królik?
Niestety, straciliśmy kogoś.
Zaraz ktoś nam umrze.
Nie, Swizzy został pokonany! Gdzie jest ten królik?
Idzie królik, idzie królik do góry, do góry, do góry idzie.
Gdzie do góry?
Do nas?
No w sensie, tak, to pod scenę.
Widzę go, widzę go, widzę go! Obok Leona, obok Leona!
Ej, ekran się.
Jak obok mnie?
<laughs>
No.
Gdzie?
<laughs> Jest blisko ciebie.
Ja go nie widzę, ale ja mam dobrą kampę.
Chyba że przeszedł gdzieś, czekaj.
Jest, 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 jest!
Jest? Jest tam, no jest, jest.
No nie, no ziomek mnie sprzedał.
Ale on nie umie nas znaleźć. Ej, w ogóle duża mapa, strasznie ciężko znaleźć kogokolwiek ogólnie.
Nie, no mapa jest mała.
Co wy gadacie?
Ale ciężko.
Mnie dwa razy już walnął.
Ja nie mogę. A gdzie on jest?
Mnie ani razu, całe szczęście.
Panie króliczku!
On poszedł tam prosto. Pod scenę gdzieś będzie zara.
Panie. Co ty gadasz?
No.
O, pa, Leon, tu jestem.
Elo, elo, ale ty się lepiej schowaj, przecież ty ledwo chodzisz. O nie, jest tu!
No wiem!
O nie, chowam się.
Jest!
Wchodzi!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ratunku!
Nie idź tu do mnie!
Ej, nie goni cię, kogoś innego ubił.
Tak, złapał kogoś. Ej, jak tu wejść?
Nie tędy, tyłem. O, masz. Dobra, chodź głęboko, żeby nas nie widział. Głowa ci będzie No nie, no ona się pokazuje.
Kurde, bo...
Przecież on tu przyjdzie.
Ale zobacz, on stoi cały czas, żebyśmy my nie mogli go podnieść.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ej, ale to... Ej, za 40 sekund otwierają się drzwi!
A gdzie jest królik?
Trzeba przetrwać chociaż.
A gdzie te drzwi będą?
On...
No, pokażą ci się na mapie.
Tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, będziemy musieli uciekać. No ale on będzie tych drzwi pilnował.
Uratował go!
To ile osób nie żyje?
Jedna.
Jedna tylko.
Jedna tylko?
On jest słaby, on jest słaby, on jest słaby, on nie ogarnia tej gry.
Słaby królik, słaby królik. O kurde.
Ej, on chyba jest blisko mnie.
Tak, jest blisko.
O nie, kogoś ubił.
Ej, ktoś potrzebuje pomocy. Nie mogę mu pomóc.
Kogoś ubił. 15 sekund i uciekamy z tego strasznego klanu.
A co z tym gościem? Nie pomożemy mu chyba.
No nie, no ja nie ryzykuję.
Nie, olać, ja już wyjście otwarte za 10 sekund.
Dobra, 8, 7, 6.
Gdzie?
Żeby było gdzieś blisko, proszę.
Gdzie to będzie? Oby nie obok królika. O nie!
O, tu, palion, za nami, za nami, chodź, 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 chodź!
Tu?
Tak, chodź!
O, biegnę też do tego miejsca, siema!
Dawajcie, dawajcie, on tam nie pójdzie.
Ja tu nie widzę, ja widziałem z drugiej strony.
Tutaj też jest, chodź.
Nie widzisz takiego tego?
Ej, dobra, Palion miał rację, ta mapa jest mega wielka w
No nie.
Jest potężna.
sumie.
Ej, widzę wyjście. Czemu one mi się nie podświetliło?
Dobra, uciekliśmy!
Yes! No nie, ja chciałem
Jak blisko.
Ja chciałem być.
Olka!
Ja też chciałem Olka, no.
Ja chciałem Olka. O kurde.
Co to jest? Ja się tego boję.
Ej, domki! Te domki fajne!
Tak, tak.
Dobra, lecimy. Fajne domki, fajne domki. Dobra, go, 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 go. Dobra, gdzie idziemy?
Nie chcę go spotkać. Jak Olek?
Kurde, gdzie ja jestem?
Ja jestem w labiryncie, ja labirynt.
Ja żółty domek.
Muszę odnaleźć fajne miejsce.
Ja nie wiem, nie wiem.
Żółty dom, ja jestem żółty dom.
Ja labirynt.
Ja też jestem żółty dom. Wchodzę tam.
O, wszyscy są tu.
Siema.
Chowamy się? Chodźcie. Dobra, wszyscy się kitramy, żeby nie ten.
A gdzie tu nie ma gdzie się kitrać?
Kurde, nie da się zamknąć.
Już kogoś zabił.
O, zamknęły się te drzwi.
Ej, ja idę go uratować.
Nie, Leon!
Tak, bo mi szkoda tego ziomka.
Co ty gadasz?
Jest tu zabójca.
O kurde.
Czekajcie panowie, ja dam radę, ja dam radę.
<gasps> Na dach wszedłem!
Jak?
Nie wiem, skoczyłem. Przez okno.
Co?
O, spadam, spadam, spadam!
Dobra, uratowaliśmy ziomka.
Jestem na totalnym dachu.
Ej, on jest w labiryncie jak coś.
Dobra, tu nas nie znajdzie.
No nie, no zabił dwie osoby, no co za banda oszołomów, no.
<laughs>
<laughs>
O kurde.
Tylko Leon, ty nie możesz zginąć!
Nie, nie, nie.
No i trzy osoby. Ej, dobra, zostaliśmy tylko my jak coś.
Co?
Co?
Przecież dużo z tych...
Ej, to on dobrze gra, on dobrze gra. Ej, on serio. Nie, on jest OP! On jest za dobry!
Co?
On jest za dobry!
Dorwał cię?
Ej!
Dorwał cię?
Uratowałem ich!
Jaki on jest dobry, stary!
Uratowałem ich!
Dorwał cię?
No!
O nie, widzę go.
Ej, on jest Leon.
Co, ja jestem w domku niebieskim.
Jestem w domku niebieskim też, na dole.
On jest...
Żyjesz?
Biały, biały domek.
Ej, dobra, on jest za dobry, naprawdę, nie żartuję.
Czekaj, jak tu wyjść na balkon? Na dach?
A!
Nie idź na dach, on wie, on zna dachy.
Pomocy!
Ja byłem na dachu i on normalnie tam wbił, stary.
Koledzy! Koledzy!
Ej, dobry jest, dobry jest ziomal.
On jest za mocny.
Pomoże mi ktoś?
No Olek, wiesz co? Gościu jest przy tobie.
<laughs> No wiem. Czekaj, ucieknę mu.
Nie, no on jest za mocny, on jest za dobry.
Spokojnie, musimy wytrzymać.
On wszystkich ubije.
Czekaj, czekaj, bo Olek zaraz nie przeżyje. Dobra, idę po Olka.
Musimy iść po niego, no. Nie no, on wszystkich ubija, co jest?
Bo zaraz umrę!
Gdzie jest Olek?
Gdzie jesteś, Olek, bo nie widzę cię?
Nie widzę koloru za żółtym domkiem? Nie wiem. O! O, w ostatniej chwili.
Chodź tu.
Ja nie mogę.
Oddaj mi swoją duszę!
Ja nie mogę, gdzie jesteś? Uratowaliśmy wszystkich.
Dobra, Olek, musimy gdzieś się skampić.
Ale tu nie ma... Uważaj! On tu jest!
Widzi, idzie do ciebie! Nie, do mnie! Olek, proszę!
<laughs> Ja się schowałem w krzaku, nie ma opcji, że mnie znajdzie.
Ej, on jest za mocny, on jest za mocny. Nie no, ja nie dam rady na niego grać, on jest za mocny, jestem za autem schowany. Ej, jestem chyba przy wyjściu! Ja tu będę kampił do końca gry, kampię do końca gry, ja to wygram.
Skąd wiesz, że tam jest wyjście?
Skąd?
Leon, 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 pa, tu krzak, pyk.
On tu na pewno nie przyjdzie.
Jo! Olek znalazł taką kampę, no nie ma szans
<laughs>
Ej, ja też mam taką kampę.
tu znaleźć. Tylko nie ruszaj się!
Tylko boję się, że moje żółte włosy będzie widać.
No widać teraz!
No, ale tu moje...
Przed chwilą nie było widać. O,
O.
Nie, nie.
teraz nie widać.
Nie. Bo półtorej minuty musimy wytrzymać.
Dobra, Palion, my mamy taką kampę, że...
Kitram się, kitram się.
Ej, zostaliśmy tylko my, zostaliśmy tylko my.
Ja nie chcę.
Ja nie zauważył mnie!
Nie?
Ja nie mogę! Ale mam kampę dobrą.
Dobra, minuta, minuta, minuta.
My też, my mamy taką, że on nas szuka.
Tylko ta mapa jest mega, mega duża, kurde. Znaczy mega mała, mega mała właśnie jest.
No mega mała, mega mała.
Ciężko się tu schować.
Tylko Leon,
Dobra, ej.
Jak ja
Co?
wiesz, że jak on przebiegnie obok nas i przez przypadek nas wtrafi na ten krzak, to w
wygram, to...
Nie, nie, nie ma szans, nie ma szans,
dwójkę nie żyjemy?
Jak ja to wygram...
że on to zrobi.
Ej, ja jestem przy wyjściu od razu.
On gdzieś tu jest, on gdzieś tu jest, on gdzieś tu jest.
Nie, nie, nie gadaj.
On tu jest!
O.
Nie, nie, nie.
Ej, co wy macie za kampę?
Stary, schowaliśmy się w krzaku, a obok tego krzaku są te drzwi, co się otwierają, żeby się schować i on to sprawdził, ale nie sprawdził krzaku.
Co ty gadasz? 30 sekund i wygramy to. Dobra, ale ja też mam OP kampę za autem.
Pamiętajcie tylko, ej, Palion Olek, pamiętajcie, że jak będzie minuta i będziemy mieli drzwi, to on też widzi, gdzie my jesteśmy.
Ta, ale ja mam drzwi za sobą od razu.
Co? O nie, w trójkę zostaliśmy.
Ja mam drzwi za sobą od razu.
A ja nie wiem z Olkiem, gdzie my mamy drzwi.
Na drodze, za autem, musicie iść za auto.
No świetnie, stary, dużo nam to mówi.
Biegnijcie już, biegnijcie już.
Nie,
Dobra, chodź, Olek.
Na wprost, na wprost, na mapie, na prosto, na środku mapy dosłownie musisz iść.
nie, nie, nie!
I do końca, no do ściany.
Nie.
Będzie otwarte, będzie otwarte.
Za nami jest!
Jestem, stary.
Jest!
Otwarte, jest! O, uciekamy!
Goni mnie, dorwał mnie!
Jest! Mamy to, Leon!
Uciekliśmy, uciekliśmy!
Nie, Olek nie dał rady, kurde, widzowie.